W prastarym polskim mieście Krakowie, gdzie duch historii wieje co krok, żyli książęta, żyli królowie i żył też straszny wawelski smok. Smok ten pożerał starców i dzieci, piekielnym ogniem ział cały rok. Dziś nic nie płonie, a wszystko śmierdzi, bo zamiast smoka mamy dziś smog. Oto trzech mędrców mknie do stajenki, każdy z nich ostro wytęża wzrok. Lecz nie ujrzeli z dzieckiem panienki, bo ich po drodze powalił smog. Już trzech bandytów we mgle się czai, na bank planują dziś wielki skok. Kombinowali, lecz się poddali. Wejście do sejfu zasłonił smog. Świat cały tonie w mgle i spalinach. Media raporty ślą już do mas, że u nas ponoć gorzej niż w Chinach. Ach, któż od bestii wybawi nas? Czy się powiesić, czy się pochlastać, a może lepiej łożnąć się w sztok, bo już naszego nie widać miasta, a wszystko przez ten pieroński smog. I tak się tworzy legenda nowa, od Zakopańca po Białystok, że lepszy był już smoczek z Krakowa niż panujący wszechpolski smog.